Witamy bardzo serdecznie. Bang Gang Gaming z tej strony. <laughs> Nie mogę trafić. W krótkiej przerwie znów zaczynamy. Dzisiaj w wstęp w plenerze.
Na szałę.
Jechaliśmy tutaj. Proszę, będzie super pięknie, ładnie. Nasza piękna pogoda. Piękna polska pogoda.
Zajebiste kałuże.
Tutaj jest taka Zaraz przechodzimy do Cry of Fear.
Zaraz. Może być Cry of Fear.
Cry of Fear albo coś innego. Zobaczymy. W planach, co będzie w planach? Będziemy grać na Xboxiku zapewne.
Ale niech będzie mniej, tak wiesz.
No. Gramy w... Pogramy w Borderlandsa na pewno kiedyś. Bo Borderlands jest zarąbisty. Nie?
Nie wątpię.
Nie wątpię.
Z pewnością.
Z pewnością. Eee, w Borderlandsa jakieś minigierki na pewno, bo są za darmo. Mów.
Witajcie!
Tak, witajcie.
<clears throat> Dzisiaj zagramy w Cry of Fear.
Tak.
Mówiąc zagramy, mam na myśli, że zagra Adam, bo ja już w to grałem. Więc przez pierwsze odcinki będzie grał on.
<laughs> Ja, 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 ja nie chcę w to grać, bo ja nie lubię takich gier, no ale on mnie zmusił. Trudno. Nie wiem. Nie wiem.
Odpalaj, nie, nie gadaj.
Nie wiem, no... No dobra, spróbujmy.
Medium.
Easy, ja gram pierwszy raz takie gry.
Ciota. Dobrze.
Nie wiem, o co chodzi w ogóle w tej grze. I nie lubię takich gier. Od razu mówię, że nie lubię takich gier. Grałem w Amnezję i się tego bałem i nawet nie ja grałem, tylko kumpel to grałem.
Mhm.
Boję się tego.
<laughs>
Nie śmiej się! <laughs>
I've always felt alone.
Nie, nie będę tej grafiki krytykował, przynajmniej nie. O co to jest?
No co, nie śmiej się.
Andreas Rundberg.
Szwecja.
Rundberg. No ja...
Tak, tak.
Dalej, kiedy się zacznie? Już odrobiłem już trzy minuty jest. To nie wiem.
Można to zawsze skipnąć chyba. Mogę go pierdolnął.
Co tego?
No. Musisz y, iść w to ciemne miejsce po twojej prawej.
To jest Halo.
Nie.
Nie, to jest Alfred.
<laughs> Prawo.
Mogę kucać? Ja chcę na łóżko.
Prawo. Nie, w prawo.
Czemu tam?
I musisz strzelać aparatem wiksy.
Ja tu jest lampa, ja... ja...
Idź. Idź. Widzisz? Tworzysz drzwi aparatem.
No idź, no przecież nic się nie stanie.
No nie, no <laughs> przestań.
Idź. No idź, no przecież jestem z tobą.
Kurwa. Fajnie, nie lubi mnie.
Nie.
Czemu jest ciemno? Ja tam nie idę.
Idziesz! Masz aparat, możesz sobie świecić.
Ta lampa jest do dupy. No zobacz, robię i co, i gówno.
No, no i naciskaj te iksiki, no i widzisz. I masz drzwi, i tak w kółko. O Boże, ta gra będzie długa. <laughs>
Kurwa, no. Tam coś jest.
Nie ma nic, to jest iksik. Co ci iksik zrobi?
Dobra, chuj.
No. No widzisz? Drzwi! Co ci zrobią drzwi?
No ale zaraz... Kurwa, coś tam leży.
Już nie leży, znikło.
No, fajnie. Miło.
<laughs>
A tam... A tam... A tu nie ma... No i co?
No, no i musisz tam wejść i poszukać tych X-ów wszędzie, bo mogą być na, na suficie, na podłodze, na, na ścianach.
Ja chcę karabin. A tam nie ma!
Później dostaniesz karabin. I...
Kurwa, coś tu jest. Aaaa!
Co? No X-ik!
Zablokowałem się, czekaj.
No widzisz? Klapa.
No chyba se jaja robisz, że tam mam zejść.
Masz. Chodź.
To jest najgłupsza rzecz, jaką można zrobić.
Chodź. Chodź w tą klapę.
Nie, ja tam nie idę.
Idziesz!
Nie idę.
Idziesz! A idziesz. No i... Kolejny ciemny pokój.
No kto robi klapy w podłodze?
No to, to mi się prawdopodobnie śni. Nie wiem.
Kurwa.
Nie wiem.
Ej, tam coś jest, ja tam słyszałem.
Czekaj. To ty to robiłeś.
Znowu. Kur. Tam coś było.
<laughs> Bo to się tylko pojawia, jak mrygasz. I musisz trafić tym iksikiem w drzwi. A jak trafiasz na wisielca, no to...
Ale to coś... To coś trząsło językiem. Nie, ja tam nie idę, no. Ty to grajesz. Nie, ty to...
Nie, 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 siadaj, ja już to grałem, to nie będzie zabawy.
Ej!
Ale to nie jest taki, tak, takie złe.
A nie, to, to nie.
To jest dopiero początek.
Jezus. Aaaa!
Przeszedłeś przez drzwi!
Zaciąłem się na drzwiach.
Musisz crouch jumpa zrobić. Wiesz co to znaczy.
Wiem, grałem w koda. Grałem w koda, w C S.
Zrobiłeś to za pierwszym razem.
O, grałem w C S a kiedyś. Ej, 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 ej! Ej, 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 ej.
Ty. I tam miałeś wejść, no... Ale... No, bo miało cię zrzucić na podłogę.
A widzisz, bo ja jestem przewidywalny.
Bo spieprzasz.
Ej, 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 ej. Ej, ej, ej.
<laughs> No i co, co, no, no i po co naciskasz, jak już znalazłeś drzwi?
A tu?
Naciśnij.
Nie. Ej, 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 tam coś.
Iksik.
Mój, mojemu psu też to się nie podoba.
Martwi się o ciebie.
No weź, ja tu zaraz zawału dostanę.
No dalej! No wchodź tam, nie pierdol.
Jest ciemno.
No wchodź, kurwa!
<laughs> Ja chcę Magikę.
Graj!
Ej.
No masz iksika, no! No widzisz?
Ta gra jest głupia.
No to co?
Ej, tam. <laughs> Ja tam nie idę. Ja tam...
<laughs> Idziesz, no jesteś jakiś metr od monitora, czego się boisz?
No przecież to jest daleko.
No, dlatego musisz tam iść.
Nie mogę granata czy coś. Kurwa, ja już tu przyszedłem.
No, no jak ty? No miałeś tam iść, a ty...
<laughs>
Dalej.
Nie.
Shiftem biegnij, Jezus.
Boję się. Co to było? Co? Dobra, teraz ty w to grasz.
Ale, ale to, teraz jest ten moment, w którym nic nie będzie.
Teraz ty w to grasz.
Obiecuję. Obiecuję. Z ręką na sercu. Że teraz jest ten, że teraz jest ten moment, w którym nic nie będzie.
Ta, ja tobie nie wierzę. Co to za emu w ogóle?
Did I get here?
Obudził się w ciemnym zaułku po imprezie.
Wpadłem się w kurde w żebro przez siebie.
Nawet nie dokładnie nie zobaczyłeś, co to było.
Wiedziałem, że to jest podejrzane. Adam biegnij. Jest! Jest!
<laughs> No.
Mam nóż. Jest.
Wiesz, co to znaczy?
Niedobrze.
<laughs> Nie, pewnie.
Mogę sobie podciąć żyły? Ja już nie chcę. Podetnij ze żyły, człowieku.
Masz tekst message'a. O, czekaj, teraz ci pokażę, jak to się robi tutaj. Patrz, bierzesz na, na quick selecty i później bierzesz i dwa na raz. Mamusia do ciebie pisze.
Ja chcę do mamy.
Where are you, come home?
Co to jest?
Oni ci mówią to, co ja ci przed chwilą powiedziałem. <clears throat> No idź, idź. Mówię ci, nic się nie stanie.
Ta, nic się nie stanie. Adam, włącz shift, biegnij. Ja wiedziałem, że to było podejrzane.
<laughs> Nie.
Coś tak spojrzałeś, tam coś jest pewnie.
Nie. Nie. Już ci mówię, że nic nie będzie.
Nie, nie umiesz... Nie umiesz kłamać w fajfusie.
Widzisz?
Kosz na śmieci. Kosz na śmieci.
Chyba nie żyje.
Zabij kosz na śmieci.
O Jezu, tam coś było.
On też to zauważy.
Nie, nie będę sprintował, głupia gro.
Widzisz, nic nie ma.
Ta nie ma, zaraz mi na ryja wyskoczy i nie ma.
E.
Nie, ja tam nie idę.
Tam musisz iść właśnie.
Mówisz?
<gasps> Kłódka!
Jak ja to mam otworzyć?
Musisz znaleźć kod.
Ja to otworzę.
To jest twoje zadanie w tym odcinku. Tak, dalej.
Help me. Try, ty, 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 ty.
Nie.
Kupa.
Albo pusty browar. Nie. Kanciapa.
Kupa.
Król. Graffiti. Wandale.
Skończymy na ten odcinek. Tak, następnym razem on będzie grał.
Nie.
Ja już prawie dzisiaj dostałem zawału, więc e, jeśli chcecie więcej, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, tak jest.
Nie będę. Komentujcie.
I przede wszystkim subskrybujcie. Dzięki i do, do, do zobaczenia.
Bang Bang Gaming.